Ja trochę pobawiłem się językiem w kierunku niskoemisyjnej gospodarki w Polsce. Żeby zrozumieć kontekst Polski, no, trzeba się przyjrzeć najpierw temu, co się dzieje na świecie. Węgiel, zużycie węgla na świecie dramatycznie albo no, gwałtownie wzrosło w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat, szczególnie w ciągu ostatniu, ostatnich dziesięciu lat. Największe zużycie węgla zanotowane jest w Azji, szczególnie w Chinach, a zielona wstążka zwężająca się pokazuje zużycie węgla w Europie. W Europie zużycie węgla maleje. Jeżeli chodzi o gaz, gaz jest mniej kapryśny. Zużycie gazu wszędzie, zarówno zużycie, jak i produkcja gazu stabilnie rosną. Jeżeli chodzi o odnawialne źródła energii, wykres jest funkcją eksponencjalną, to znaczy, że mamy do czynienia z rewolucją. To nie jest tak, że, że tutaj mówimy o jakimś małym wzroście, mamy do czynienia z rewolucją prawdopodobnie sterowaną politycznie. Zużycie paliw na świecie do roku dwa tysiące ósmego, to, to, to jest zużycie paliw na świecie prognozowane przez Międzynarodową Agencję Energii, Energy Outlook dwa tysiące dziewięć. Do roku dwa tysiące dziewiątego zużycie paliw na świecie systematycznie rosło i zgodnie z prognozą w roku dwa tysiące trzydziestym ma być dwukrotnie wyższe. I następny czynnik, który warunkuje zużycie paliw kopalnych w Polsce. Otóż jest coś takiego, co się nazywa po angielsku Energy Return on Energy Invested. To znaczy, ile energii trzeba zainwestować, żeby wydobyć. W latach trzydziestych, to jest lewy górny róg, w latach trzydziestych wydobycie stu baryłek ropy związane było z, ze zużyciem na ten cel jednej baryłki. W latach siedemdziesiątych to już było pięć baryłek, a teraz jest dziesięć. Koszty wydobycia paliw rosną, koszty energetyczne. W związku z tym, ponieważ to są paliwa kopalne, to również zwiększa się emisja dwutlenku węgla związanego z samym wydobyciem. Polska energetyka, polityka energetyczna mniej więcej tak ma wyglądać. To znaczy ma być utrzymany pewien udział paliw kopalnych, szczególnie węgla, aż do roku dwa tysiące trzydziestego. Później nie wiemy.
Je, o tym już mówiłem, harmonogram planowanych inwestycji w Polsce. Rok dwa tysiące szesnasty, najwięcej w sektorze y, zawodowym, energetyki zawodowej będzie zainwestowane. Polityka Unii Europejskiej. Proszę Państwa, ten wykres to jest coś, co się pokazało ostatnio i, i y, co jest przedmiotem dyskusji między innymi w naszym rządzie, co jest zaskoczeniem dla polskiego rządu. Otóż Komisja Europejska wyobraża sobie, że do roku dwa tysiące pięćdziesiątego emisje z sektora energetycznego, z sektora wytwarzania będą równe zero. Proszę Państwa, zero. Nie będzie emisji. Nie można sobie wyobrazić elektrowni węglowej bez emisji. To jest oficjalny dokument Komisji Europejskiej opublikowany nie tak dawno. Jeżeli Państwo go nie znacie, służy źródłem. A jeżeli chodzi o funkcjonowanie polskich elektrowni, które będą wybudowane w najbliższym czasie. Proszę Państwa, elektrownie wybudowane w roku dwa tysiące szesnastym będą funkcjonować do roku mniej więcej dwa tysiące pięćdziesiątego piątego. Jak to się ma do polityki Unii Europejskiej? Elektrownie wybudowane w roku dwa tysiące dwudziestym będą funkcjonować jeszcze dłużej, nawet jeżeli będą bardzo efektywne. Będą emitować dwutlenek węgla. W tym czasie, pomiędzy dzisiaj a dwa tysiące pięćdziesiątym Komisja Europejska zastosuje prawdopodobnie odpowiednie instrumenty. Albo będzie to zakaz emisji, kategoryczny zakaz emisji dwutlenku węgla, albo system E T S-u. W roku dwa tysiące pięćdziesiątym nastąpi zamknięcie polskich elektrowni. Co zrobić z węglem? Oczywiście C C S, wtedy kiedy to będzie konieczne. Dylematy. Czy poważnie traktować pols-, polską, czy poważnie traktować politykę Komisji Europejskiej? Z kim Polska będzie solidarna? To jest następny dylemat. Czy mamy być solidarni z Chinami, czy z Europą? Jakie technologie można rozwijać w kraju? Z różnych powodów. Technicznych, finansowych, instytucjonalnych. Czy i kiedy budować nowe elektrownie? Węgiel czy gaz? Jak zwiększyć efektywność energetyczną polskiej gospodarki? Jak rozwijać energetykę odnawialną? Jak ją przyspieszyć? Co robić przez kilka najbliższych lat? To jest podstawowy dylemat. Priorytety. Proszę Państwa, przede wszystkim efektywność energetyczna. Mniejsza konsumpcja i efektywniejsza produkcja energii. Potem długo, długo nic. Naprawdę, zróbmy to, co jest efektywne, co jest ważne. Później odnawialne źródła energii, a później węgiel i ostrożnie z węglem, bo nam grozi C C S, który pewnie będzie dla nas pewnym kosztem nieuniknionym. Dziękuję bardzo.